A więc siemano, z tej strony Szeregowiec kropka P L. Witam w swoim kolejnym gameplayu z komentarzem. Można powiedzieć, że jest to jakby zmiksowany film z poradnikiem, ponieważ po gameplayu poka- chcę po prostu pokazać w tym filmie, jak można by było ulepszyć swoje komentowanie albo dla nowych, jak w ogóle zacząć, co robić, żeby nie popełnić tych samych błędów co ja. Nie uważam się za jakiegoś Bóg wie jakiego dobrego komentatora, ale chciałbym dać podpowiedź właśnie dla nowych i może dla tych już nie aż tak nowych, ale dla tych, co dalej robią jakieś błędy. Hmm. Co zaczniemy? Od czego może zaczniemy najpierw? To na pewno od naszej wymowy. Yy, staramy się mówić, hmm, starajcie się przynajmniej mówić wyraźnie. Mi czasem, mi czasem właśnie, mi czasami właśnie samemu to nie wychodzi, ale starajcie się mówić wyraźnie. Ćwiczcie swój język i swoją dykcję. Nie próbujcie mówić czegoś na żywca, że siadacie i mówicie, opowiadacie coś o jakimś komentarzu, yy, ponieważ często to po prostu nie wychodzi i powstają właśnie takie y, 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 e, a tego nie ma być. Wiem, że najpierw na początku trudno to ogarnąć, jednak po pewnej wprawie zanika to y, więc musicie ćwiczyć swoją dykcję, bo to jest bardzo ważne. Bo na pewno nikt nie chciałby słuchać mm, komentatora, który co chwilę e, ej, e, właśnie. Hmm, komentatorzy muszą się wysławiać. Tak, więc chodzi o wysławianie się. Drugie. Kupno mikrofonu. Tak. Yy, właśnie, yy, tego to trzeba przećwiczyć. Kupno mikrofonu. Trzeba wypróbować mikrofon. Macie, mm, jakby to powiedzieć, prawo. Macie prawo, na przykład jeżeli jesteście w sklepie z sprzętem komputerowym i właśnie ze słuchawkami, z headsetami, macie prawo wypróbować ten mikrofon z nagraniem tego. Na przykład nawet w MediaMarkt macie takie prawo, bo nieraz y, próbowałem przed kupnem mikrofonu, y, znaczy prosiłem o to, żeby nagrali głos tego mikrofonu i oni wyciągali to z pudełka i, i pokazywali mi, jak to działa. Czy nie ma żadnych szmerów, szumów i takich innych bajerów. Ja teraz osobiście mogę mieć jakieś piski, ponieważ Mam zepsuty mikrofon, mam lekko nadarty kabelek i muszę po prostu oddać go jak najszybciej do naprawy. Tak. Więc polecam wam słuchawki, słuchawki mówię, mikrofon mm, l-, sprawdzić przed kupnem, bo nie opłaca się kupić pie-, mikrofonu za duże pieniądze, żeby on po prostu nie działał. Musicie też sprawdzić swoją kartę dźwiękową, aby on był kompatybilny z waszym komputerem. To na pewno. Więc polecam też nie takie tanie słuchawki z Biedronki za pięć złotych, co się rozlecą, chociaż w Biedronce nie wiem, czy są teraz słuchawki, nasze mikrofony. Polecam coś lepszego, droższego, ale patrzcie, kupujecie coś droższego, ale macie to na, na dłużej. Hmm. Starajcie się słu-, e, szanować wasze słuchawki z mikrofonem wraz, czy osobno macie mikrofon, czy słuchawki, ponieważ mm, jakby to ująć, jeżeli nie będziecie tych rzeczy właśnie szanować, to może wam się na przykład, właśnie tak jak mi, nie poszanowałem słuchaw-, e, słuchawek z mikrofonem, headsetu i mi się lekko nadarł kabelek, a szkoda wydawać pieniądze na naprawę. Więc przestrzegam was przed tym, proszę was o, jakby to powiedzieć, taką rozwagę. To na pewno. Hmm. Kolejną rzeczą będzie jakość filmów. Jakość filmów, wiadomo, nie wy nie lubicie oglądać słabej jakości i także inni nie o-, lubią, e, oglądać słabej jakości. Przed zakupieniem jakiejś gry sprawdźcie, czy wasz komputer, e, jakby to powiedzieć, spełnia wymagania, spełnia wymagania danej gry, ponieważ nie warto kupić czegoś, no jeżeli chcecie oczywiście z tego nagrywać, z tej danej gry, którą chcecie kupić. Najpierw musicie sprawdzić, czy ona będzie wam chodzić. Jak będzie już wam chodzić, to też musicie, pamiętajcie, musicie mieć rozwagę, że musicie kupić troszkę... Hmm, musicie kupić grę, w której, hmm, jakby to powiedzieć, wiecie, że będzie wam chodzić na, na przykład najwyższych, ale dacie, znaczy nie najwyższych, że będzie wam chodzić, ale dacie im jeszcze nagrywać. Dacie radę im jeszcze nagrywać. Bo to jest tak, że czasami mamy sześćdziesiąt F P S-ów i jest wszystko ok, a nie, a nagrywając wychodzi na to, że mamy bardzo mało F P S-ów, na przykład, no nie wiem, trzydzieści, coś takiego. Dlatego musicie zawsze rozważyć to, mm, czy daną grę będziecie mogli nie tylko grać, ale też nagrywać. Ba-, jest to bardzo ważne. Hmm, coś szybko o gameplayu, bo na pewno tego nie powiedziałem. Gram tutaj Search and Destroy na mapie Outpost. Hmm, chyba dobrze przeczytałem, nie wiem. Hmm, gram sobie tak klasą, jakby to powiedzieć, moją snajperską. Lubię ostatnio grać na Search and Destroy, czyli na Znajdź i Zniszcz z klasą snajperską. No to broń zapasową mam, z tego widzę M P dziewięć, mam też dwa stany, Claymora, Gamora.
Killstreaki to Predator, Paczka i U A V. Jakie perki mam, to wam dokładnie nie mogę powiedzieć. Wiem, że na pewno jest a, chyba szybkie wyciąganie pro i może się nie mylę. Strze... Chyba szybkie ładowanie, szybkie wyciąganie i strzelec. Najprawdopodobniej. Także pamiętajcie, wybierajcie sobie temat i nie róbcie niczego na odpierdziel. Stara-, starajcie się wkładać swoją, swój czas. Jeżeli wkładacie swój czas, to starajcie się zrobić to z sercem i żeby to wyszło jak najlepiej. Po co robić mm, coś i zmarnować swój cenny czas? Nie wiem, nie rozumiem takich ludzi, którzy najpierw, którzy robią na przykład filmiki piętnastominutowe i robią je byle jak. Po co robić filmiki byle jak i tylko tracić czas? Hm. Ja s-, myślę, że komentator powinien dać z siebie wszystko, aby jak najlepiej zadowolić oko i można powiedzieć ucho widza, żeby jak najbardziej go zadowolić. Bo po to jest właśnie komentator, aby zadowalać. Obierajcie sobie różne tematy, nie musi być to tematy na przykład ciągle o grze, mogą być jakieś życiowe tematy. Naprawdę, tematów jest mnóstwo, można wszystko zna-, y, znaleźć. Tylko czasami jak natchnie was na jakiś temat, to sobie go na przykład zapiszcie. Warto. Teraz przejdziemy do poradnika. Dobra, a więc teraz przechodzimy do poradnika Frapsa. Hmm. Wchodzimy w zakładkę we Frapsie. Po-, przynajmniej ja polecam ten program, Fraps, do nagrywania. Mm, zawsze go używam, jest on naprawdę dobry. Co prawda nie konwertuje plików, czyli nie zmniejsza ich, jest gigantyczna, y, wielkość po-, filmiku nagranego, ale naprawdę dobry. Nie jest on wymagający, ale dobry. Wchodzimy w zakładkę Movies. Full size, czyli nagrywanie, jakby to powiedzieć, w H D. I jest też w half size, czyli nie H D. Polecam nagrywanie filmików już na przykład z kina z M W trzy full size'em i jeżeli ma, nie mam dobrego komputera, to sześćdziesiąt F P S ów, przechodzimy do czterdziestu F P S ów, wpisujemy w rameczkę, ponieważ jest to moim zdaniem optymalna wielkość. Zaś half size, jeżeli mamy na przykład słabszy komputer, też możemy nagrywać tak z kina, ale też polecam bardziej half size, yy, z czterdziestoma F P S-ami do nagrywania live'ów, jeżeli mają słabsze ludzie komputery. Ewentualnie pięćdziesiąt, jeżeli czujecie, że da się na pięćdziesiątce, ale polecam bardziej half size. Yy, Record External Input, u was to może pisać inaczej, jednak jest to zakładka z naszym mikrofonem. Nagrywamy, czy mamy nagrywać po prostu Fraps dźwięki z mikrofonu, zaznaczacie tak, jeżeli chcecie, jeżeli nie, to nie.
Polecam zaznaczanie tego przy nagrywaniu live. Mm, Sound Capture Settings dodajemy nie, nie multi-channel, channel, tylko stereo, a tutaj mamy zaznaczone też, yy, gdzie możemy u góry folder po prostu, gdzie ma zapisa-, zapisywać filmy. Teraz przechodzimy do Audacity. Jest to program do nagrywania naszego głosu. Na przykład kiedy nagrywamy komentarz, to wiadomo, nie nagramy go Frapsem, bo on nagrywa tylko z gry. Yy, Po przygotowaniu się włączamy program właśnie Audacity. Czerwony guziczek służy do nagrywania, do, sta-, do po prostu zaczęcia nagrywania. Tym guziczkiem przeskakujemy do końca naszego nagrania, tym guziczkiem do początku nagrywania, tym schamujemy, czyli włączamy nagrywanie, tym możemy odtworzyć to, co nagraliśmy. A kolejnym mm, guziczkiem jest mm, po prostu zatrzymanie, czy spauzowanie już odtworzonego, nagranego nagrania. Tutaj dajemy, polecam dać na maksa, żeby w razie coś, to później w Sony Vegasie można to ściszyć. Tak. Mm, tutaj mamy jak, jaki głośnik i czy dobry mikrofon jest to ustawiony. Hmm, tutaj mamy e, il-, ilość herców, jak, herców. Mm, jakość po prostu naszego nagrania. Polecam danie jak najwyższej, dziewięć tysięcy, dziewięćdziesiąt sześć tysięcy. Jest to naprawdę dobra jakość. E, tutaj właśnie sobie nagram coś. Hmm. I zatrzymamy sobie. E, następ-, następnie już po nagraniu dajemy plik. Możemy zapisać sobie projekt jako tam coś. W razie W, żeby się nic nie wyłączyło. I zapisujemy. Teraz, aby na przykład mm, przemienić pliczek i żeby można było go wrzucić do Frapsa, zapisujemy sobie go też jakoś tam i ustawiamy szesnastobitowe P C M W A V Microsoftu albo plik M P trzy. To jest najlepszy dla po prostu Windowsów. Ja polecam wam M P trzy, bo w-, no, W A V jest troszkę, można powiedzieć, lepszą jakością. A ja sobie tutaj zapiszę w pliku M P trzy. Tutaj możemy też dodać autora, tytuł i takie różne rzeczy, ale nie trzeba. No i to wszystko. Następnie przechodzimy do Sony Vegas. Jest to program do obrabiania filmów i renderowania ich.
Ja używam Vegas Pro dziesięć, Pro jedenaście, przepraszam bardzo. Uważam, że jest to jeden z najlepszych programów. Mi on odpowiada, spełnia wszystkie normy, dlatego ja wszystkie filmy swoje renderuję właśnie w nim. Yy, że aby, jakby to powiedzieć, wrzucić jakiś pliczek, nagranie do Sony Vegasa, po prostu z pulpitu przerzucamy go na mm, na linię, mm, linię, na oś czasu można powiedzieć. Tutaj też mamy, możemy wrzucić pod tą muzykę, jaka ma być. E, na przykład możemy sobie ją podzielić guzikiem S, czyli naciskamy S na tym momencie, gdzie ma być podzielona, możemy drugą część usunąć i sobie zostawić. Jak nam na razie to nie będzie potrzebne, yy, przesuwamy sobie go pod nasz filmik i kiedy pojawi nam się taka jakby do rozciągania ikoneczka, na pewno to zauważycie, możemy ją y, oczywiście y, zmniejszyć do ilości filmiku. Jakość tych materiałów z pulpitu może nie być za dobra, ponieważ nagrywam je akurat pierwszy raz, więc nie dziwcie się. Jak coś, to pełny ekran Full H D i jedziecie. Yy, rolką myszki możemy sobie powiększyć, yy, znaczy nie, żeby nie było, że to jest rozszerzenie, tylko powiększyć, zobaczyć sobie, yy, jak to powiedzieć, w większej skali ten materiał, który mamy. Yy, ten yy, taki guziczek, znaczy znaczek, który widzicie na, zamiast mojej myszki, jest to do tego, żeby po prostu po zakończeniu albo po wystartowaniu yy, nie po prostu nie pojawił się nagle filmik, tylko żeby on się tak rozjaśnił i żeby muzyka też nagle zaczęła głośniej chodzić. Dajemy tak najczęściej na początku i na końcu, właśnie żeby nie było takiego urwania. Dajemy na początku, na końcu i zobaczmy, że przed chwilą urwało, a teraz normalnie się zmniejszy. Tak, tutaj mamy jakość e, ustawienia dźwięków, center, czyli mm, z który, na której słuchawce ma być głośniej, center, czyli na środku i nie ma problemu. Decybele, czyli wokal, mm, możemy go zmniejszyć, ściszyć i na przykład ustawiamy sobie tam jakość tam naszego dźwięku, jaki ma być podstosowany do filmiku, czy ma być głośniej, czy ma być ciszej. Tak. Zobaczmy sobie tutaj. Jak widzicie, mam takie paski czarne po bokach ekranu, jak widzicie. Hmm. Jak i wiele osób pyta, wiele osób nagrywa i wiele osób też pyta, jak można y, usunąć te paski. Tu widzieliśmy też, że można ściemnić i rozjaśnić ekran.
Mm, tak. I wiele właśnie osób widzi te paski, które tutaj teraz pokazuję i chce je usunąć po bokach tego filmu, bo je tak widać na YouTubie i nieprzyjemnie się ogląda. Naciskamy prawym na filmik, prawy, prawym myszki. Niech to się naciśnie tylko chwilę. Dobra. Yy, I naciskamy Properties, czyli to na samym dole. I mamy Video Event, pierwsza zakładka. I piszę main. Yy, nie mogę tego rozczytać, bo za mała jakość właśnie, kurde. A main aspect ratio to było zaznaczone, to odznaczamy i pojawia nam się większe, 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 większy ekran, rozciągnięty trochę. Nie przeszkadza wcale to w oglądaniu, prawie w ogóle nie widać różnicy, tylko jakby był ten ekran większy. Lepiej moim zdaniem się takie coś ogląda. No i na pewno jest różnica, jeżeli chodzi właśnie o to. I widzimy, pasków nie ma, jest wszystko git. Teraz przejdziemy do renderu. Naciskamy, możemy oczywiście zapisać ten projekt, jeżeli gdzieś po prostu sobie chcemy zapisać, jednak ja nie będę już zapisywał. Tutaj mamy hmm, e, przycisk Render As. Mm, renderujemy go po to, żeby zmniejszyć jego, jakby to powiedzieć, e, wartość, mm, wielkość i żeby mógł on pójść na YouTube. Tu go na sobie nazywamy, tylko nie usuwamy oczywiście po końcu, końcówki po kropce. Mm, można nagrywać w M P cztery, ale ja, ale najlepsza jakość jest W M V. W M V najbardziej się nadaje na YouTube'a. Zajmuje filmik troszkę więcej, ale ma najlepszą jakość. Polecam was właśnie najbardziej sześć megabitu, e, megabajtów H D siedemset dwadzieścia na trzydzieści albo tysiąc osiemdziesiąt na trzydzieści osiem. Niewiele większe, ale jakość jest trochę lepsza. Mm, obojętnie jak sobie dacie. Jeżeli po prostu macie słabsze łącze, możecie dać też to. Ważne, żeby było siedemset dwadzieścia albo tysiąc osiemdziesiąt, bo jest to już H D. Tak, no i ren-, renderujemy. I to po wszystkim. Dzięki, mówił dla Was Szeregowiec. Jeżeli czegoś zapomniałem powiedzieć, to na pewno to dopowiem. Za wszelkie błędy swoje też Was przepraszam. Do, widzimy się w następnym filmiku. Trzymajcie się. Na razie.